Ma bardzo ładne opakowanie i bardzo ładny kolor. Skóra po nim po prostu jest taka świeża, promienna, jest bardzo wygładzona.
Bardzo ładnie, delikatnie pachnie. Taka konsystencja jak lubię.
Widać, że gdzieś, że te składniki nam mocno nawilżają i odżywiają tą skórę.
No, wchłonęło się bardzo dobrze, jest super, jest takie lekkie, też bardzo nawilża widać. Nie pozostawia takiej śliskiej warstwy, to jest najważniejsze. Idealnie się wchłonęło.
Takie aksamitne bardzo.
No przyjemnie pachnie też. No takie luksusowe, powiedziałabym. Opakowanie bardzo mi się podoba, szklana butelka.
Nawiązuje do kosmetyków z tej wyższej półki.
Skóra rozświetla się i ładnie odbija światło. Myślę, że mógłby być to produkt, z którym zostałabym na długo.
Taka wyższa półka drogeryjna.
Od 150 do 220. Serio?
Naprawdę?
No nie, nie mogę w to uwierzyć, naprawdę.